Cześć! Witam w kolejnym odcinku mojej serii poświęconej Arduino. Dzisiaj zajmiemy się taką ciekawą sprawą, bo na pewno nie jednemu z Was już się przydarzyło, a na pewno zdarzy się, że będziecie chcieli podłączyć jakieś urządzenie, które ma, mm, potrzebuje więcej prądu niż może otrzymać z Arduino. Przykładowo, nie wiem, chcecie do niego pod, chcecie kontrolować jakiś silnik, serwo, czy, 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 czy cokolwiek innego, coś co zużywa o wiele więcej niż te czterdzieści miliamperów, które daje nam pin na Arduino, lub potrzebuje dużo więcej niż pięć woltów, które można tutaj z niego wyciągnąć. W tym momencie można użyć przekaźnika, ale nie zawsze jest to, jest to sensowne i nie zawsze jest to opłacalna sprawa. A zresztą, jeżeli o mnie chodzi, to, to wcale nie mam aż takiej wielkiej wiary w przekaźniki. I ponieważ Arduino zazwyczaj z całego zestawu jest najdroższym elementem, więc warto, myślę, go chronić przed ewentualnymi przebiciami czy jakimiś zakłóceniami prądowymi. I do tego chcę użyć tranzystora. Jest taki schemat, który jest bardzo prosty, czyli jeżeli mamy nasze Arduino i jakiegoś pina w tym Arduino, który nam daje te pięć woltów na wyjściu, to ja robię to w ten sposób, nie wiem, czy to dobrze, czy nie, ale nie jestem elektronikiem z zawodu, tylko amatorem. Więc tak, najpierw daję tutaj diodę, która zabezpiecza mnie przed jakimiś cofającymi prądami. Potem wrzucam opornik, który ma tam dziesięć kiloohmów. A na koniec daję dowolny tranzystor N P N. No, oczywiście ten tranzystor musi być odpowiednio dobrany w zależności od tego, jakie, jakiego napięcia potrzebujemy lub natężenia. Ja dla naszego przykładu tutaj posłużę się prostym B C pięćset czterdzieści siedem, który jest chyba jednym z najbardziej popularnych yy, tranzystorów. I teraz tak, wygląda to w ten, tak cały układ wygląda. To idzie do masy, tu jest y, emiter, tu jest baza, a tu jest kolektor. A tutaj mamy nasze urządzenia. Jak mówiłem, ponieważ nie jestem elektronikiem, to powiedzmy, że przyjmijmy, że to będzie jakiś tam silnik z wiatraczkiem lub cokolwiek innego, który jest zasilany napięciem plus powiedzmy dwanaście woltów.
Dzięki temu układowi nie musimy się martwić o to, że Arduino nie da rady napędzić tego silnika lub że nie wiem, że coś się tam złego stanie z naszym wyjściem. Tutaj nic się nie powinno popalić, nic się nie powinno stać. Tak samo podłączam przekaźniki, jeżeli chcę, mm, że tak powiem, bawić się z przekaźnikami. Zamiast bezpośrednio je podłączać pod pięć wolt, tutaj to zawsze przepuszczam je przez tranzystor. Tranzystor, praktycznie koszt tego układu jest zerowy, a, a w razie czego oszczędności ogromne. I z jakiegoś powodu masa na Arduino powinna być połączona z tą masą, yy, że tak powiem, dwunastowoltową, czy dziewięciowoltową, czy siedmiu, czy jakąkolwiek inną sobie tam wymarzycie. Nie wiem dlaczego również łączę te masy ze sobą, chociaż do końca nie jestem przekonany, dlaczego tak robię. Yy, ok, teraz przejdziemy do, od teorii do praktyki i spróbujemy to wszystko poukładać na płytce. Do tego celu przygotowaną mam tu płytkę, mam przygotowane Arduino. Niestety nie posiadam żadnego silnika, którego mógłbym podłączyć jako przykład, więc zamiast silnika użyjemy prostej diody. Więc zaczynamy może na początku od budowy układu. Jeszcze tak, ponieważ używam tranzystora pięć cztery siedem, to ma szybko narysuję, jak wygląda jego wyjście, jak wyglądają jego wyjście. Czyli baza jest na środku, emiter z tej strony, a tutaj jest kolektor. Czyli tak wygląda. I spróbujemy go umieścić, powiedzmy, gdzieś w tym miejscu, dokładnie tak jak to narysowałem. I w tym momencie robimy tak, że baza przyjdzie z Arduino, to później. Emiter będzie podłączony do naszej masy, którą sobie od razu tutaj podłączymy, a kolektor pójdzie do naszego dwunastowoltowego podłączenia, lecz zanim to zrobię, to zrobię taki mały, szybki układzik, żeby było wiadomo, że to na pewno działa, czyli zamiast silniczka podłączę, powiedzmy, naszą tutaj diodę.
Będę używał napięcia dziewięć wolt, więc zamiast naszej diody, do naszej diody podłączę, podłączę opornik trzysta osiemdziesiąt ohmów, który tu obliczyłem za pomocą równania Ohma. Dla leniwych można sobie użyć gotowych wzorów z internetu. Jest kupa stron, która, stron, które same praktycznie obliczają wszystko za nas, więc dużo nie trzeba. I ten układzik podłączamy pod plus dziewięć wolt. Oczywiście prądu jeszcze nie podłączyłem. A teraz zajmiemy się naszym tutaj, yy, naszą bazą. A naszą bazę podłączamy tutaj z tej strony do opornika dziesięć kilo ohmów, tak jak na schemacie. A to podłączamy pod zwykłą diodę prostowniczą. Nie wiem, może można użyć diodę Schottkiego, żeby było, nie wiem, lepiej, fajniej czy cokolwiek. A to wszystko podłączam pod wyjście siódme na naszym Arduino. No dobrze, i teraz podłączymy sobie może ten nasz prąd, te nasze siedem wolt, dziewięć wolt, które mam tutaj. Żeby nie być gołosłownym, to pokażę Wam na mierniku tutaj, że takie napięcie właśnie tutaj posiadamy. O, tylko muszę zasilacz podłączyć. Proszę bardzo, mamy dziewięć wolt. No i nic. Przejdziemy do jakiegoś prostego sketchu, ale jeszcze zanim to zrobię, to chcę podłączyć tutaj tą masę. Masa z Arduino, jak już mówiłem, musi być podłączona do masy tej dziewięciowoltowej z jakiegoś powodu. To możemy na razie wyłączyć. No i przejdźmy do naszego sketchu.
I w naszym sketchu wybieram po prostu najprostszy przykład, czyli z Basica weźmiemy zwykły blink. I bez większych modyfikacji, jedynie co zmienię, to tutaj mam to podłączone pod pin siódmy. Więc powiedzmy tutaj mamy pin siódmy i to wszystko. I teraz podłączymy do tego nasze Arduino.
I po podłączeniu odpalimy i uruchomimy naszego tutaj sketcha.
I proszę bardzo, upload skończony i pięknie zaczyna nam mrygać dioda, która nie jest bezpośrednio podłączona do Arduino, tylko idzie przez ten tranzystor. Teraz, żeby się upewnić, spróbujemy zobaczyć, jakie to prądy idą tutaj do Arduino, więc podłączamy się do uziemienia i zobaczmy, z Arduino wychodzi pięć wolt. pięć wolt prawie. Natomiast do bazy dociera jedynie niecały jeden wolt. Więc tak naprawdę zaledwie dwadzieścia procent tego sygnału, który wychodzi z Arduina, trafia bezpośrednio do tranzystora, ale to wystarczy, aby uruchom-, go uruchomić i żeby zadziałał jako przełącznik i żeby nam odpalił nasz silnik. P W M również świetnie działają na tych naszych, yy, na, na tranzystorach, także możemy elegancko sobie, yy, że tak powiem, regulować pracę silnika, jego prędkość i tak dalej, jeżeli to byłby silnik na przykład.
Odpalamy również Basic i powiedzmy Fade, to jest na ledzie dziewiątym, ja tu podłączyłem szósty, no to damy szósty i spróbujmy to przekompilować i wrzucić do naszego Arduino i zobaczmy, co się stanie.
Nie wiem, czy to widać, mam nadzieję, że tak, ale dioda rozjaśnia się i przyciemnia w bardzo ładny sposób, więc wszystko działa. I no mówię, zachęcam do, do stosowania tej metody, bo to jest po prostu dobra i jest prosta i jest bardzo tania. I chyba, no i tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo. Jeżeli Wam się podobało, to możecie kliknąć na łapki w górę. Komentarze też są również mile widziane. Dziękuję bardzo i do następnego razu.